Cudowny przyrząd. Kiedy Arkadiusz Wieczorek sączył małe jasne w restauracji u Klęczaka przy ulicy Szkolnej w Lesznie, przeżył prawdziwy szok. Zobaczył bowiem rzecz niezwykłą. Oto przy sąsiednim stoliku usiadł sobie jakiś przeciętnie wyglądający mężczyzna, który zamówił setkę wódki. Następnie wyciągnął z futeralika podłużny szklany przyrząd i zanurzył go w podanym alkoholu. Na ten widok restaurator podbiegł w ukłonach do stolika i szeptem zaczął coś wyjaśniać niezwykłemu gościowi. Ten bez słowa schował pływający w szklance przyrząd, a następnie skonsumował podaną mu przez właściciela restauracji nogę wieprzową z chrzanem oraz duże jasne z pianką. Na koniec restaurator bez pobrania zapłaty, ale za to z wielkim szacunkiem, odprowadził tego gościa do drzwi. Pan Arkadiusz, jak się później doczytałem w aktach, nie należał zapewne do osób szczególnie inteligentnych, niemniej jednak zrozumiał z tej sceny jej istotny sens. A że akurat był bezrobotny i, jak to się mówiło, nie śmierdział groszem, udał się w ślad za owym interesującym go człowiekiem i w następnej restauracji, korzystając z chwili, gdy właściciel cudownego przyrządu odszedł na chwilę z restauratorem na zaplecze, ukradł mu alkoholomierz nurkowy, bo tak właśnie nazywało się to urządzenie. Poszkodowanym był urzędnik akcyzy, która w Lesznie miała swe biuro i sprawdzała okresowo restauratorów, czy aby nie fałszują koncesji. Pan Arkadiusz połapał się, że przyrząd, którego teraz stał się właścicielem, napędza strachu restauratorom, a ci, aby załagodzić sprawę, stawiają akcyźnikom obiady.
W policyjnym protokole napisano później, że oszust ukradł alkoholomierz w celu wyłudzenia korzyści od nieuczciwych restauratorów. Restauracji wówczas w samym Lesznie i w okolicznych miastach było bardzo wiele. Tak więc przed panem W. otwarły się całkiem niezłe perspektywy na bezpłatne dożywianie. Zaraz na drugi dzień pan Arkadiusz ubrał się w najlepsze ubranie, założył krawat i na gapę pojechał do Rawicza. Tam w restauracji w rynku, nieco stremowany, ale nadrabiający miną, zamówił sobie setkę wódki, następnie demonstracyjnie wyjął szklany przyrząd i zanurzył go w szklaneczce. Na ten widok scenariusz wydarzeń, których był wczoraj świadkiem, powtórzył się co do joty. Restaurator podszedł do niego i tytułując go per panie inspektorze, wyjaśniał, że alkohol pochodził z różnych butelek, to znaczy zlewek. I być może, że są pewne nieścisłości w procencie, ale że to się więcej nie powtórzy. Na te słowa pan Arkadiusz wytarł milcząco alkoholomierz w chustkę i schował do kieszeni. Wtedy na stole pojawiła się przed nim pieczona gęś oraz różne inne przysmaki. Po wypiciu grodzisza nasz bohater dał się odprowadzić do progu i skinąwszy głową opuścił gościnne progi rawickiej restauracji. Cudowny przyrząd służył teraz przez kilka miesięcy panu Arkadiuszowi, jak to zaklęcie w bajce zatytułowanej Stoliczku nakryj się. Bo rzeczywiście codziennie sytuacja prawie dokładnie się powtarzała, tyle tylko, że w innej restauracji. Rzekomy kontroler odkarmił się całkiem nieźle i miał na tyle rozumu, że zapamiętywał sobie, gdzie już był, tak aby nie trafić tam zbyt szybko po raz drugi. Restauratorzy, którzy nie prowadzili obiadów, częstowali go kiełbasą, ciastem, koniakami i piwem. Zdarzały się też odstępstwa od utartego scenariusza. W restauracji pod Złotą Kulą u Glogera w Lesznie, mieszczącej się w narożnej kamienicy u zbiegu ulic Osieckiej i Wolności, pan Arkadiusz przeżył przykre rozczarowanie. Restaurator spokojnie przyglądał się manipulacjom rzekomego inspektora, a potem zamiast podać coś do zjedzenia warknął tylko: należy się złoty 20.
Pan W. z ledwością uzbierał tę sumę i był cały rozdygotany. Od tego dnia zawsze już nosił ze sobą trochę drobnych, aby móc ewentualnie <laughs> zapłacić za zamówioną wódkę. Cała ta historia jest niezwykle interesująca, bo chyba trudno przypuścić, aby wszyscy restauratorzy fałszowali alkohol, dolewając wody. Można się chyba domyślić, że panował wówczas utarty zwyczaj, aby z akcyzą żyć w zgodzie i inspektorom stawiano obiady od tak na wszelki wypadek. Faktem jest jednak, że na prawie 70 nabranych restauratorów ani jeden się nie poskarżył, a wypadki, gdy kontroler musiał zapłacić za konsumpcję, były nieliczne. W listopadzie tego 27 roku w restauracji Ameryka w Śmiglu kariera rzekomego pracownika akcyzy zakończyła się definitywnie. Miał bowiem nieszczęście nadziać się na funkcjonariusza policji w cywilu, który dosiadł się do rzekomego inspektora i okazał się być bardzo dociekliwy. Po krótkiej wymianie zdań tajniak zorientował się, że ma do czynienia z oszustem i aresztował go, zakładając mu na ręce kajdanki, co wzbudziło małą sensację wśród restauracyjnych gości. Pikanterii całej sprawie nadaje fakt, że rzekomy kontroler był analfabetą. W protokole zanotowano bowiem między innymi: zatrzymany Arkadiusz Wieczorek, lat 28, bezrobotny, bez zawodu, bezżenny, niepiśmienny. Wynika z tego, że nasz bohater nie potrafił nawet odczytać wskazań alkoholomierza i tylko gapił się na niego bezmyślnie. Cudowny przyrząd. Zaprowadził w końcu pana Arkadiusza do więzienia. Nie udało mi się jednak dociec na ile lat. W każdym bądź razie restauratorzy w ogóle nie przyznali się, aby go kiedykolwiek widzieli na oczy. No cóż, nikt nie lubi się przyznawać, że tak go głupio nabrano. Ze starych szpargałów. Czytał Marek Prałat.